The U.S.
Wojsko amerykańskie jest w Polsce na zaproszenie rządu polskiego i jest jakby partnerem w tych działaniach, które podejmuje tutaj armia amerykańska na terenie Polski.
military is partnered with the military of Poland and the government of Poland to set up different exercises around the country and also to establish some temporary bases in the area. And so we traveled to Powidz and the surrounding region here to talk with people to find out what were the feelings of the people in the area, what were the available resources that you had, such as banks and tourism and schools that we could partner with, and places that we could participate in events with the Polish people of the area.
Jesteśmy tutaj, aby poznać bliżej społeczność lokalną, aby zapoznać się z miejscami, w których w przyszłości będą przebywali żołnierze, żeby poznać bazę turystyczną, odczucia lokalnej społeczności na temat obecności żołnierzy amerykańskich, ale też aby poznać lokalne potrzeby i zobaczyć, co więcej możemy zrobić.
So far, actually, the response is very favorable, and we are absolutely excited to be here, and we're really hoping that the relationship will be very positive.
Póki co odbiór jest fantastyczny, bardzo dobrze, bardzo nam się to podoba, bardzo dobrze się dogadujemy ze wszystkimi, z którymi się spotykamy. Mieliśmy spotkania
And
w Powidzu, zwiedziliśmy ośrodek turystyczny, który tam jest położony.
we just got back our meeting with the mayor of Powidz, and definitely looking forward to working with them.
Na razie możemy powiedzieć same, same pozytywne rzeczy.
So our soldiers will start arriving in about 2 weeks from today.
Amerykańscy żołnierze pojawią się na terenie 33.
They'll be based at the 33rd Air Base near Powidz.
Bazy Lotnictwa Transportowego za około 2 tygodnie.
And I can't tell you how long we're going to be here because that's still in negotiation between NATO and the government of How many?
Jak długo? Nie wiemy, ile pozostaną, jest to wszystko jeszcze w trakcie negocjacji, ale będzie to liczba około 800 żołnierzy.
Approximately 800.